Witajcie w nowym roku, czołgiści. Przed Wami kolejny odcinek najlepszych strzałów. Dzisiaj rozgrzewkę zaczyna Gorek 3 w amerykańskiej artylerii. AMX 13-90 ucieka z pola widzenia, ale wystrzelony z wyprzedzeniem pocisk leci prosto w cel. Dziewiąte miejsce zajmuje FV215b 183 z wieżą podpisaną Wiewiórka. Początek bitwy. Brytyjczyk doskonale wie, skąd nadjedzie wróg i postanawia strzelić na wyczucie. Wynik: jednego Francuza mniej. Jagdpanzer E 100 wie, że jego drużyna przegrywa i zostało mu już tylko schować się za skałą. Znacznik wskazuje, skąd strzela Type 4 Heavy. Leci strzał w tamtym kierunku i japoński czołg wraca do garażu. Piotr Śledzik w swoim Skorpionie G zajął siódme miejsce tego odcinka dzięki sprytnemu wyczuciu, gdzie za chwilę znajdzie się francuski czołg lekki. Skryty w krzakach M12 mierzy do IS-a, ale strzał wysyła na urlop francuską artylerię. KV-2 i jego świetna armata z pociskami odłamkowo-burzącymi. Można z niej strzelać w czasie jazdy i to ponad górami. Zawsze trafia w cel, a przynajmniej na naszej powtórce. Kapitan Cox z towarzyszami broni próbuje się do czegoś przydać i wyjeżdża na środek mapy. Najpierw traci gąsienicę po trafieniu od M44, ale zaraz odpowiada swoim pociskiem, który jest nieco skuteczniejszy.
Brązowy medal odcinka zgarnia gracz w IKV 65-2. Gdzieś w oddali między domami przemyka się Type 58. Troszkę cierpliwości i kolejny wróg zlikwidowany. Na drugie miejsce trafia artylerzysta w M40/M43. Przeciwnik przedziera się skrzydłem. Aż trzech schowało się za skałą, ale to nie problem. Oto jak się zgarnia odznaczenie Bombardier. Pierwsze miejsce przyznajemy malutkiemu, ale przydatnemu Panzer B2. Na drugim końcu mapy ucieka M3 Stuart. Pierwsze dwa pociski na wymierzenie, a trzeci trafia prosto w cel. Dziękujemy za obejrzenie najlepszych strzałów. Pamiętajcie, aby subskrybować nasz kanał i polubić film. A jeśli udało się Wam kogoś trafić w sposób godny naszego rankingu, to śmiało klikajcie link w opisie filmu i podsyłajcie swoje nagrania. Do zobaczenia.